Cześć, witam bardzo serdecznie. Mam dla Ciebie wspaniałą wiadomość, a mianowicie już wyszedł mój kurs Odmładzająca joga twarzy. W kursie znajduje się aż dwadzieścia siedem filmów o łącznym czasie cztery i pół godziny, także jest co ćwiczyć. Ten kurs udostępniłam w kilku wariantach, a mianowicie jest kompleksowy kurs, czyli zestaw na wszystkie części twarzy, ale również można zakupić takie trochę zubożałe zestawy na poszczególne części twarzy, czyli na czoło, na oczy, na policzki, na usta, na drugi podbródek i szyję. Ale od razu zaznaczam, najlepsze efekty przynosi oczywiście kurs kompleksowy, czyli ćwiczenie na wszystkie części twarzy, bo one się uzupełniają. Także jeżeli chcesz osiągnąć najlepsze efekty odmładzające, to proponuję zakup kompleksowego kursu. Niemniej, jeżeli borykasz się z jakimś problemem danej części ciała, na przykład chcesz sobie podnieść kąciki ust czy opadające powieki, no to również możesz zdecydować się na zestaw, na te akurat konkretne części. Co takiego wspaniałego daje joga twarzy? Otóż jogą twarzy możesz wymodelować przepięknie swoją twarz bez uciekania się do zabiegów medycyny estetycznej, czy co gorsza do operacji plastycznej. A mianowicie można wygładzić sobie czoło, zniwelować zmarszczki podłużne, tak zwane Wi-Fi, czy lwią zmarszczkę. Można podnieść sobie łuki brwiowe, można powiększyć oczy, zlikwidować kurze łapki, zlikwidować worki pod oczami, podnieść policzki, ujędrnić, zlikwidować bruzdę nosowo-wargową czy dolinę łez, podnieść opadające kąciki ust, unieść górną wargę, ładnie ją zaokrąglić, powiększyć usta, pozbyć się chomiczych worków, linii marionetki, popracować nad drugim podbródkiem czy nad szyją, żeby nie tworzyła nam się tak zwana indycza szyja czy drugi podbródek, bo jest to bardzo nieestetyczne. Nie ukrywajmy, że wygląd nie ma znaczenia, bo jeżeli całe lata na przykład pracujesz nad sylwetką, czyli różne fitnessy, różne ćwiczenia siłowe, czy wykonujesz jakieś inne rodzaje aktywności fizycznej, to Twarz również tego wymaga, żeby być w dobrym stanie, żeby po latach nie było takiej sytuacji jak z tyłu liceum, a z przodu muzeum, co jest niestety bardzo, bardzo częste. A wystarczy tak niewiele, czyli trochę systematyki, chęci i wiedzy. Ale musisz wiedzieć, że joga twarzy wykonywana nieprawidłowo może tylko zaszkodzić. Tak więc jedynie ćwiczenia prawidłowe, wykonywane systematycznie mogą przynieść oczekiwany efekt. Aby sobie nie szkodzić, proponuję właśnie skorzystanie z takiego gotowego kursu, bo masz tego gotowca pod ręką przez praktycznie cały czas. Dostęp do platformy kursowej jest dożywotni, więc możesz sobie sięgać do tych ćwiczeń kiedy tylko zechcesz, gdzie tylko zechcesz. Tutaj nie ma żadnych ograniczeń. Ja nie ograniczam platformy kursowej do roku, do pół roku czy do kilku miesięcy, ale udostępniam ją dożywotnio. Także zapraszam do zaznajomienia się, co w tym kursie się znajduje. Możesz sobie również pobrać zupełnie bezpłatnie spis treści tego kursu i podjąć decyzję, ale zaznaczam, tutaj ważna jest systematyczność, chęć pracy nad własną twarzą, a do tego powiem Ci jeszcze, że oprócz tego, że ćwiczymy swoją twarz, to joga twarzy jest niezwykle relaksująca. Także jeżeli masz nerwowy tryb życia, jeżeli wkurza Cię szef, to ta joga twarzy Ci również pomoże. Także oprócz efektu upiększającego masz również efekt psychologiczny. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kursie. Miłego dnia i pa pa!